Dom, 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 tymczasowy dom, dom, dom.
Domek tymczasowy. Co to dla mnie znaczy? Przede wszystkim miłość. Miłość do zwierzętka. Odpowiedzialność za nie, troska. To te małe i te duże zwierzaczki.
Dom, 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 tymczasowy dom.
Bo, bo przecież one są bezbronne. Nie potrafią mówić. Aktualnie jest u mnie Lola, kotka, która jest po operacji oczka, która niestety musiała mieć je usunięte. Śmieję się, że to nie ja ją znalazłam, tylko ona mnie. Stanęła mi na drodze i bez chwili wahania znalazła się u mnie w domku. Plusy posiadania takiego domku tymczasowego to chyba kiedy widzi się, jak, jak się zmienia zwierzak, jego zachowanie poprawia się na lepsze. To radość, kiedy zaczyna wracać do sił po operacji, to troska o nie. Minus. Minus posiadania takiego domku to chyba przywiązanie się za bardzo do zwierzaka. Za bardzo. Ale kiedy wiemy, że znaleźliśmy mu taki domek, na jaki zasługuje, to są łzy szczęścia, bo wiemy, że na to zasługuje, na ten wymarzony domek, który należy się każdemu zwierzaczkowi.